Cześć kochani, witajcie, z tej strony MafiaSolec i jak widzicie, to FIFA 16, ale nie chłopcy, dziś będą dziewczynki, ale Adam jest z nami. Cześć, Adaś.
Siema.
No i my dzisiaj się zagramy dupeczkami, kobitkami. Myślę, że będzie to coś innego, coś fajnego. Ostatnio Mikeo coś graliśmy, mi się bardzo podobało, tam kilka mi się spodobało. No to co, Adam, gotowy? Gotowy jesteś.
Oczywiście.
To ja cię, poczekaj, co ja sobie jakiś tu strój, jaki ty masz? Boże, jaka ta twoja wychudzona.
Ja biały, biały. Tak, no to widać, że z USA tak trochę, wiesz, mało fast foodów.
No dobra, niech ci będzie, no.
Ogólnie Woluś mnie tak wczoraj naciągnął na te mecze kobitkami, no i mówię, dobra, dam mu się, niech mnie przekona. No i mnie przekonał, chociaż nie mogę jeszcze się wgrać w nich, ale akcje są naprawdę grube.
A ja wam powiem, że naprawdę tutaj znalazłem kilka, no normalnie powiem wam, że momentami lepiej mi się gra niż mężczyznami.
Sami.
I to mnie bardzo cieszy.
Z jednej strony naprawdę lubimy kobitki, więc
Adżer niestety wejdzie na bramkę. Tutaj mamy naprawdę dobrą rezerwę.
jak zobaczycie ludziska normalnie, jakie ja mam overale, to ja jestem siny.
No po 90, tak.
To tyle mogę.
Adam ma o wiele większe overale, ale niestety gra troszkę gorzej. <laughs> Nie to, że tam wiesz, Adam cię buntuje czy coś, ale...
Tak. Nie, nie, przyznam szczerze, no bo to jest, wiesz, wgranie się po prostu w samą grę. No wczoraj mi się nie udało wgrać w nie.
O tą panią mi chodziło, ile tam mamy czasu?
10 sekund.
Dobra, ta pani wejdzie nam po zmianie, to lecimy. Dobra, spokojnie.
A u mnie znów ram pam pam pam.
Jo, ja też się napiję.
Pani ram pam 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 i... Kurwa, znów to takie ściny. Na pustą strzeliłem. Hurra!
O Boże, jaki zwód zrobiłem! O Boże, gdybym ja taką bramkę strzelił u ciebie! O Boże, nie wierzę, Adam. Jak ja bym takie coś przy bramkarce, nie? Ona podchodziła, ja ruletka, dwa zwody. Dobra.
Kurwa, czarny ekran, no też chciałem to zrobić.
Aaaa, jaki piękny stadion.
Central Link Field.
Ej, właśnie, kobiety grają na tych stadionach mężczyzn? Chyba tak. Znaczy ogólnie lig nie ma kobiet, tak? Nie wiem właśnie, nie są, bo oglądałem kiedyś coś. Dobra.
Sasic jest, jest Sasic!
Jest ta idziesz, ona bardzo jest ładna.
Ja ogólnie chciałem wyruchać Bolek wczoraj, ale nie pozwoliłem mu, bo za dobrze bym potem już przestała grać, bo jakby zobaczyła, że Bolek pragnie.
Ale tu chciała kanał już wsadzić, jak widzicie, no to co one grają. Ej, piękna, piękna murawa. Ogólnie bardzo ładne kolorki są.
Kurna, ta laska, co u mnie biegała, o Jezus, ma chyba najwięcej overalla.
Boże, one się cyckami zderzyły, mleko się im z twarzy.
Ale zobacz, jakie ma airbagi miała.
A airbagi, ona ma ten efekt push-up.
Wambach. Wambach. Wambach? O Jezus. Dośrodkowania u nich na razie jeszcze mi chyba żadno nie weszło takie dobre. No i sasiczka. Jak pićka.
Co ona kurwa walczy, ty?
Walcz!
Oj, pięknie solo.
No ale bramkarki też, naprawdę, no moim zdaniem nie wiem, czy da się mężczyzn porównać jakiś klub, ale to by było coś takiego jak spotkanie Bayernu z Realem, kiedyś bym powiedział, a teraz nie mogę powiedzieć, że Real, ale taki Barcelona, przepraszam, to nie Bayern.
No, moja bramka naprawdę.
Teraz takie bardziej spotkanie Manchester City, Barcelona, Bayern, Barcelona, coś takiego.
Ta moja blondyna naprawdę.
Ale też nie dorównują im do pięt, jakbym mógł to określić. Strzały, no jak widzicie celność i to, co ja nie wiem na jakiej podstawie zrobione.
Mrozian. Tyle na ten temat. O kurwa.
I tyle na ten temat też. No co, ale uderzy, ale no bramkarka, no ja mówię, wcześniej u Adama też bardzo ładnie broniła.
Nie no, u mnie to jest taka lepsza wersja Neuera.
No, można tak to spokojnie nazwać.
No Jezus.
Ja pierdolę.
Ale to...
Serio masz? Ej! Twoja leży, nie? Ma kontuzję.
Nie pierdziel, solo.
Już wstała, już wstała, ale zobacz. Leżała przez kilka sekund, kurde, jakbym dostał piłę, nie?
Ale czaj, że jeżeli ona będzie miała kontuzję, to ja wychodzę z meczu.
Zamknij się, żulu. Jeszcze mnie...
I ja wychodzę z meczu, ja opuszczam lokal, ja ci to mówię. Pop. Popek. Dobrze, solo, solo jest.
No nie wiesz. Stasić!
Solo jest, solo. Kurwico, jak wrestling tu robią. Wrestling kobiet. Dobrze, solo.
No Bożeż ty mój, ile jak ją ci ją rozgrzeję, w chuj.
No i dobrze, będzie łatwiejsza. O jaki... Pizda kanał mi zrobiła. Zatańczyła.
No nie wierzę, co się dzieje, co robią? Ej, my zrobimy naprawdę sezon kobitkami jakiś, bo ta gra jest świetna nimi. Jest tyle naprawdę fajnych zespołów kobiet, którym idzie super zagrać. Oj, teraz przecięte podanie.
No nareszcie, chyba wyszło.
Carly Lloyd.
Kurna, co jest, no? Czy ja nie mogę w ogóle żadnej akcji. Mnie naprawdę niby są szybkie, ale nie pokazują tego w grze. Chyba jednak twoje są o wiele szybsze chyba. No nie wiem.
Czemu?
Jezu, sasiczka ta wypierdoli się to. Bolek ją tak zerżnął, że ona już w ogóle jest
Zamknij się, bo żulu.
chętna naprawdę na wszystko.
No ja wiesz, tam dobry trener, dobry...
<laughs> Dobry trener, kurwa.
Fuj. <laughs> Dobry trener, dobre piłkarki, tak?
Dobry trener.
Jakbym to powiedział.
<laughs> Oj, dobre to było, szkoda, że
Naszym piłkarzom spodobał się Nawałka. No to wiesz.
<laughs> dobrze nie robi to samo, co ty swoim. I teraz, co zrobi? Nie ma!
No kurwa mać, co robi? Co robi stary? Ale mauna ładno Jezu, o mój Jezu.
Ale zobaczcie, jak zacykają tam targ.
A chłopoka mu?
Aż jej się pokręciły z radości.
Nie no, trzeba się wziąć panienki w garść.
Bardzo dobrze.
Morodzian.
Nie będę tu robił ślizgu, bo szkoda.
Moje, ja nie wiem, moje to w ogóle wiesz. Gol.
Wreszcie! Co akcja, co akcja, mi tak!
Nie mogę.
Dziękuję! To jest chyba najlepszy mecz w FIFA. <laughs> Ja nie wiem, jak to określić. To jak się patrzy, jak ona chudo, ona jest obrończynią, ale nic nie mogła zrobić. Proszę zobaczyć, jaka piękna akcja. To podanie. No. Bajunia.
Nie no, czas to zmienić. Nie idzie mi to ni huhu. A jak mi nie idzie, to coś wykombinować.
Coś pięknego. Coś pięknego. Stasić mi tak. Morasan. <laughs> O Jezu, takie one piękne wszystkie są. Se popatrzyła, no ta nie, ale no to ta jest. O, to ta mi też się podoba, powiem wam, że tako prosto dziewucha. Fakt, że no nimki, kurna, no nie, co ja mogę powiedzieć, no nimki brzydkie, ale no te są akurat wyjątkowe. Ta nie, a ta mi się też podoba. Gramy dalej. Niestety escape.
Gramy?
No. Dobra, jadziem. Jadziem Adum dawaj. Ale mi będzie pewnie lagować teraz, nie? Dobra, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, bym powiedział, panowie, jedziemy, dziewczyny.
Nie wiem, ja trochę wykombinowałem. Na Lecha to nie zadziałało i chyba tutaj też nie zadziała, chociaż na razie jest easy.
Easy peasy. Co jest? Adam, powrót. Adam, wróć.
Laguje trochę. Fu.
No przez ten jebany escape, niepotrzebnie, o Jezu, zabiję ich chyba. Żal mi ich. Teraz będą pewnie lekkie lagi, lipa z tym, totalna.
Morodzian.
No Boże mi tak. Co się tutaj dzieje? Proszę państwa, wszyscy wstają na stadionie. O Boże. Adum, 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 nie dum.
Morgan, oj, Śmitka trochę tu się barami pobawiła.
Szmyt. O Boże! O Boże! Czemu ona tak wybiła? Holiday, so beautiful. Wreszcie Adger coś mogła obronić.
No, no ale zmieniło się.
Stasić! Jak przez te lagi zabiję ich po prostu, to by był taki wspaniały mecz. Ja pierdolę.
<laughs> Się chciałeś nabić na mnie.
<laughs> Ale to by było perfidne wtedy, wiesz, Adam?
Wiem. Ja pierdzielę, niekiedy to rozwalają te laski, jak one podają. Dobrze, Morodzianka, sfaulowanka.
Sasyczka. Sasyczka.
Ej, faul powinien być.
Nie ma faulu, co ty pieprz.
No cholera, w kleszcze mnie wzięły. Dziwki.
Kleszcze. No i teraz, czy tu jest?
O Bożeż ty mój!
Ole kur... Oj, powiem szczerze, gdyby nie było spalonego, czerwona kartka murowana byłaby za to.
Na pewno nie, no co ty?
No, zobacz, wiesz.
Jak ją odepła?
Ścisłeś mnie jak
Kurde, no czuję te lagi przez ten pieprzone wyrzucenie na pulpit. Zabiję ich, zabiję ich. A tak mi pięknie szło, ale miejmy nadzieję, że nie zdeprymuje to naszej drużyny. Piękny strzał! Piękny strzał! Co zrobiła Stasiś? Kocham. Ja naprawdę chyba pojadę tam i muszę ją poznać, naprawdę.
Tak.
Ja chcę od niej autograf. Co za przyjęcie, co za uderzenie.
Nie wiem, co jest, kurwa, ale ja nie mogę. Nie mogę się wgrać tymi laskami. No.
Adam, musimy następnym razem zagram kim innym, może ci lepiej pójdzie. No widzisz, overallowo to jest najlepsza drużyna na świecie i nie ma drugiej takiej z takim dużym overallem.
Nie. No zobacz, kurwa, no przecież to się, no, dupy nie trzyma.
Ajajajajaj. To był HIV.
To był HIV. No i nie, ja pierdzielę, nie takie mocne podania.
I teraz.
No co za...
Jadź!
Wygraj to.
Dawaj, Malina, ciągniesz. Firmowe paliwo.
Jeszcze mocniej trzeba było. HIV. <laughs> Mnie rozwala ten...
Pięknie.
Oj, bardzo ładnie.
Dziewuchy, zmieniaj ta się szybciej.
Ty debilu.
Kurwa, gdzie ona uderzyła? Dobrze, to po nodze poszło.
A twoja jak się cieszy. A, trener zrobił mi dobrze.
No a nie cieszyłbyś się? Jo, wszystkie one mają najlepiej teraz u mnie. Wszystkie chcą przychodzić do Niemiec, ja wam mówię.
<laughs> Zaraz ode mnie odejdą tam. To przecież ja to w ogóle się nie mogę z nimi dogadać.
O, kurwa, Sasiś. Ale ja cię kocham, ja cię i tak będziesz miał miejsce w całym składzie.
Oj, ojcie, kurna, no co za obrona cholerna tu jest.
Czy jakiś faul był? Czy coś? Nie, ja źle myślał, tak.
Nie wiem, co jest i nie mogę w ogóle się tutaj...
Co ja na razie nie mogę zmienić, bo wy naprawdę, dziewczyny, macie potencjał do grania i ja wam na razie dam jeszcze pograć, bo super gracie. Nie mam co tu zmieniać, co w takiej drużynie można zmienić, tak? Trenera nie da się, bo po co? Bo gra super. No piłkarka opuści boisko, że tak powiem.
Dobra. Trzeba się brać za robotę.
No to bijesz się wreszcie, może to będzie jakiś barwniejszy mecz. O Jezus, ty mój Adam, ale nie tak.
Cicho, to są dopiero rozgrzewki.
Adam, graj, gramy za polem. A ciekawe, jakby ten grało się z drugiej strony boiska. Ale mi oko swędzi teraz. Jak stracę bramkę, to przez to, kurwa, nie widzę nic.
Chyba pierwsze dośrodkowanie, które mi wyszło lepiej niż do tyłu. O Jezus, moja to aż wyfrunęła.
Popek.
I Borixon.
Ja baba.
Boba lubimy. Nie jest sam.
O Jezus! Wambach, no zrób no coś wreszcie, kur...
Wambach! Alachłakba!
Ty tak mógłbyś do swoich mimek gadać, ja nie mogę.
Moja bramka jest ostrzeliwana. Ja wiem, że Amerykanie są bardzo dobrzy. Ale niemieckie wojska są jeszcze lepsze. I teraz Stasić.
Ciągnij za cycki.
A kurwa mać, studium zabolał. Mówiła mi przed spotkaniem, że ma nadwyrężonego.
<laughs> Także się smyrał i teraz.
Adam tutaj.
No Jezus!
Oż kurwa syn. Jebana jak ona wykopuje, boję się jej podawać te piłki.
Gisli. Mi tak. Mi tak. <laughs> Jakie podanie, nie.
Piękne podanie, pierdol.
Jezu. Nie no, biorę się, bo nie, ja tak dla zabawy gram, ale niekiedy to mnie wkurza ta gra. Nie dziwię się Mikiemu.
Nie płacz mała, nie płacz. Boże, będzie pewnie widać małe lagi, ale to jest przez to zminimalizowanie gry cholerne. Boże, jak mnie swędzi oko! Nie wiedziałem, że tak oczy mogą swędzić.
Dobra, minimalny spalony, więc to pewnie przez to oko.
Trzeba zaraz zmiany porobić. Czy to już Adam bez zmian?
No ja na razie zrobiłem zmiany swoje. Anne Krieger, o Jezus, musiała pizdę
Ładnie wyruchałem! Znaczy jakbym był chłopakiem, no bo jestem i ona jest kobietą, czy się wyruchałem.
Ja pier... Te moje jak zatańczyły!
O. Tańcz mała! Niech ta muzyka dzisiaj gra dla nas.
Popek. Borixon. A Alibaba, kurwa! Pięknie solo.
Jezu, Bożeż ty <laughs> Widziałeś co zrobiła? Przełożyła jej gilotynę podwójną, ciągniętą.
<laughs> Ciągnie to. Ciągnąć to ona ci ciągnie. <laughs> Po meczu. Ty zobacz, zobacz!
O Boże!
Czemu ja nie pobiegłem? Czemu ja nie pobiegłem?
O Boże, ja muszę wstawić to, moja kontuzji dostała, bo ją bramkarka za nogę złapała. Ja pierdolę. Ja pierdolę, ja to wstawię. Ja to muszę ten wstawić.
Niekiedy ja się zastanawiam, czemu ja nie do końca akcji. No tu mówię, tu kurde wybiję znów niską, będę miał szansę.
O Boże, co to było? Co to było?
No.
<laughs> Nie mam pytań, kurwa, nie. O Boże.
Wierzę w te laski. Nie wiem, jakoś tak minimalnie, ale w nie wierzę.
O Jezu. Ale co to było? Co to było?
Szmytka ma kontuzję.
U ciebie?
Nie no, u ciebie. Szmytki to są w Niemcach. Jezus.
A ja jakby cię przełożyła tam, jak ciasto.
Frank Lampard?
Fajnie, pozdrawiam.
<laughs>
Czekaj. Jezus. Sasic. Dobrze.
Boże, ja chciałem zwód zrobić i ona tak nie wiedziałem, że podczas biegu pełnego, podczas robienia zwoda ona hamuluje.
Ja niekiedy to mnie wkurzę, ja chcę podać na prawo, a ona... O Jezus, bramkarka wyjdź, dobra.
O Boże, ja nie myślałem, że moja ma piłkę. O kurwa.
Dobre. O'Reilly.
Jest dośrodkowanie.
Jezus!
Piłka jest teraz specjalnie wbijana w pole karne.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Ram pam pam.
Boże.
Jezuniu.
O Boże, moja daj.
Jedno dośrodkowane na milion na razie się tutaj czyni.
Bo jedna milion.
Bartusiak. Cipursiak. Twoja nie wiedziała, co zrobić. A moja już wie.
Niecelne podanie i za chwilę wznowienie.
Ja jebie.
Moja bramkarka jest the best.
Jak można?
Ja ją zostawię w składzie. Jeszcze ją.
Gryź murawę. Niewdzięczna suko.
O'Reilly. O'Reilly.
Alright, alright, yeah, alright. Kurwa mać gol.
Jest!
Co odjebałem?
Wreszcie! To jest zmiennica, która dała mi coś pięknego.
Czemu? Ale nie, tutaj już obrończyni nie wiedziałem, na kogo się przyłączyć, jak już to mi minąłeś, tamta nagle mi się... Nie wiem czemu, gdy ta po lewej stronie, co minąłeś pierwsza, przyłączyła mi się nagle na tą drugą, bo tamta już była bliżej niej i lipa.
Ślicznie, ślicznie. Chyba jednak nie sprawdziłem dobrze tego składu wtedy z tobą. Bo O'Reilly nie wrzuciłem. Dopiero teraz zrobiła mi taki debiut i jak zwykle te debiutantki i debiutanty u mnie w składzie zawsze grają najlepiej. Lewru.
Tobin Heath.
Hif. A to ona Hif jest! A Heat ma, no aha, dobrze, nie znam się na angielskim, bo nie ma się co dziwić. Bolek teraz wie ogólnie. O'Reilly.
Oh really, really like Smith.
Aj, Bartusiak. Bo dobrze nie Balcerzak. Mocniej, mocniej trzeba było. Dobrze.
Dziwka.
Schumerbauer.
Tobin Heath.
Znów pani.
Ona ma HIV.
Heather O'Reilly.
Eder, header, Eder. Ja wiem, że ty masz header jak od klasa.
I ciągniesz Adamowi.
<laughs> Czemu nie dokończyłem?
Nie powiem.
Ależ, kurde, mecz się zaczyna.
Nie powiem. Ale widać, że są lagi, bo jest 18 minuta już, a my jeszcze nie mamy końca meczu.
Niestety, mamy taki klimat. Serio? Aha, no tak. Ja bez zmian, bo ja już chyba wszystkie zmiany zrobiłem.
A ja też już wszystkie teraz.
Złapa.
Boże.
Kurwo.
O kurwa.
<laughs> Nie, bo ja już nie miałem.
<laughs> O Boże.
Wyrzuciłem butelkę.
<laughs> Adam, nie marnuj wody. Wody nie marnuj.
Najgorzej to jak teraz strzelę gola, czy coś się stanie i ja pierdyknę rękami i rozleję tą butelkę.
Wślizgiem chce
O ty kurwo! O ty kurwo! Zabierz ta jej piłkę! Złobić ją, zanim złoży jaja!
<laughs> Zrobić. Nie, ale Emi Wambach to jest...
Emi Wambach! Piękne wykopnięcie przez piłkarkę piłki.
Sydney Leroux.
O Boziu, Boziu, dobij to!
O Boże, co uderzyła! Faul, dziwko! Motherfucker! Uciekaj ze składaka!
Ale tu mogła być naprawdę końcówka marzeń dla mnie. Mi tak zrzuciłeś. Specjalnie na uwolnienie.
Nie. Kurwa, myślałem, że tu stoi któraś.
Tak, no stoi na trasie.
Biś.
Megan Rapinoe.
Megan Baby Low?
<laughs> Baby Low.
Lloyd.
To już jest po Baby Low.
Kurwa, mać, myślałem, że ty się lepiej troszkę złożysz, mała. O, jeszcze by doszła, ale to by było piękne! Ja mam nadzieję, że i piękna będzie liczba łapek pod tym filmikiem. Przepraszam za lagi, no bo były, wiem, ja to czułem. Dziękuję serdecznie za uwagę, do kolejnego odcineczka, trzymajcie się, cześć!
Nara.